Cześć kobietki, no cześć panowie. Jak tam u was? Słuchajcie, chciałam wam dzisiaj pokazać, jak ja to się nastroiłam i jak bosko można łączyć printy. Słuchajcie, spodnie są założone, ale co ja tu wykombinowałam? Zobaczcie, ja wam pokażę. No spodnie są dość spore. <laughs> O, to jest czterdziesty ósmy rozmiar. Ja sobie zapięłam w ten sposób. To może troszeczkę dziwnie wygląda na agrafkę. Ale to wbrew pozorom nie wygląda dziwnie. Natomiast tego i tak nie będzie widać, bo póki co widzicie, że do tego, czyli do pasków założyłam groszki, bluzkę, e, też ecru, czarne groszki. Do tego botki. Zaraz Wam pokażę z bliska, ale już widzicie, że spodnie sobie włożyłam delikatnie w skarpetki z tyłu, że one wyglądają tak pięknie, przynajmniej widać całe buciki. Bo dzisiaj będzie Ecru total look. To są botki e, pomalowane przez Magdalenę Mroziewską, projektantkę, która wymalowała mi tutaj Iris Apfel. Na tej e, nóżce wygląda tak, a na tej wygląda tak. Taka boska kamizelka. I tak wygląda ona, ona, ona. E, no, no jest po prostu boska. Sobie jeszcze poprawię, żeby było równo. O. I teraz marynarka. Teraz Wam z bliska pokażę tą marynarkę i takie same są spodnie. Tak to wygląda. Zobaczcie, jak fajnie w ogóle wygląda połączenie tej dość cienkiej marynarki z kamizelką. No teraz muszą iść dodatki, a jakie to będą? Na pewno będą perły. Do tego takie okulary, fuksjowe usta, zobaczcie ile pereł. No dzieje się tutaj taka biżu, fruitbijoux, Wojtek Rygało. O, takie. Do tego prochowczyk. No jak? No bosko. Wiecie, co będzie kropeczką na tej, bo tu jest ecru naprawdę od stóp do głów. No będzie torba. No torba jest po prostu teraz, to jest kłaczata, taka czarno-biała, z pięknej skóry, Agnes Wess. No już zakładam, bo to, to jest po prostu taki worek, no cudowny. Zakładam na ramię. No i bym powiedziała, że stylization ready. No czyż nie bosko w tym ecru na to zimno? Super.